Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć Olek.
Dzień dobry.
Piąteczka.
A? Olek?
Pisałeś list do Świętego Mikołaja. Był najlepszy. To jest prezent od klubu Piasta Gliwice, od piłkarzy.
Dziękuję.
Niestety nie mogli ci tego osobiście wręczyć z powodu pandemii, więc wręczam ci ja.
Dziękuję.
Cześć Olek.
Cześć.
Gratulujemy Ci wygranej. Podobno najlepszy list napisałeś, bo nie chciałeś PlayStation ani komputera. A co chciałeś?
Nic.
To czemu nic nie chciałeś? Taki skromny jesteś?
Napisałem po prostu list.
Pani brała w tym udział, tak?
Tak jest, pomagałam trochę w rymach synowi.
Wysypała się pani?
Nie, nie wysypałam się.
Okej.
Okej.
Tylko tutaj coś podejrzewał, czemu się wracamy.
Aha. Dobra, co to?
Zdjęcie.
Z?
Piastem.
Super. Z autografami trzeciej drużyny. Oj.
Dalej. Mama bierze.
Mama potrzyma. Zrobimy szybko, co tam mamy i zaraz się zwija.
To jest okładka.
Zakładka.
Zakładka do książki.
Kulę, bombkę.
Fajna?
No.
Dobra. Ja słyszałem, że ty szukasz Pokemonów i znalazłeś naszego Pokemona niebiesko-czerwonego, nie?
Ja?
<laughs> Dobra.
Ja tak to wygram. To w ogóle to nie wiem co to jest.
Co to będzie?
To są skarpety!
Chyba skarpeta.
Ja zauważyłam. O tak.
A co to są za karty? Pokaż się tylko tutaj.
Karty. Tam nie wiem, koszulka? Co?
Tak, koszulka.
Zgadnij.
Super.
Jeszcze jeden.
O ludzie, tyle prezentów dostałeś.
O, jaka koszula.
Um,
O,
A to jest prawdziwa meczowa koszulka.
podpisana.
O, pokaż.
eee, ja wiem kogo.
Kogo?
Widy.
Lubisz?
Nie?
Będziesz w niej spał?
Oczywiście.
Okej, dobra.
To jest kalendarz.
Na nowy rok.
Tak, mama miała kupić, już nie będzie musiała?
No nie musiała kupować. To jest ta duża wersja.
O, proszę, jaki duży.
Kieszeń.
Dobra. Co mama myśli o tej całej akcji?
Nie da się.
E, super akcja. Namówiłam go, ale jak już zaczął pisać, to pisał, pisał, pisał.
Okej.
Oczywiście musiał uwzględnić swoich czterech y, topowych piłkarzy.
Mhm.
<laughs> Wie.
Chyba trzech.
Czterech. U, ile miałeś w liście? Czterech piłkarzy.
Cztery.
Tak. No i jak długo kibicujemy?
Czyli, a jak długo kibicujecie?
No bardzo długo, ale na mecze zaczęliśmy chodzić e, w sumie w tamtym roku. Wszystko się zaczęło od meczu Piast Legia, jak wygrali dwa zero. No i staramy się być na każdym.
No.
A rok temu pisaliście też list w poprzednich edycjach?
<laughs> Nie pisaliśmy, ale wygrali.
Bo to trzecia, trzecia edycja to była, więc za trzecim razem.
Ale Oluś już wygrał, la, jak było Laurka na siedemdziesięciopięciolecie, to już też wygrał.
Laurkę.
Okej, to gratulujemy.
Druga wygrana.
No to się cieszymy.
<laughs>
No to co? Do, do zobaczenia na wiosnę, mam nadzieję, już na stadionie.
No, mamy taką nadzieję.
<laughs> Wielkie dzięki.
<laughs> Dziękujemy. Do widzenia.
Trzymajcie się.
Do widzenia.
Do widzenia.